Ty. Siemano. Ty słuchaj, bo jest, jest trochę głupia sytuacja się wydarzyła. Ja wiem, że są wakacje. Nie wiem, czemu siedzimy w ławkach nagle. I do tego jest niezapowiedziana kartkówka w piątek, człowieku. Kto robi niezapowiedziane kartkówki w piątek? Jeszcze w wakacje. Ale całe szczęście, że wczoraj widziałem, że Gośka odpisywała o trzeciej C odpowiedzi. Ten właśnie sobie tutaj zapisałem, więc damy radę. Tylko wiesz, żebyś uważał tam, żeby facetka ci przypadkiem nie szczaiła, żeby nie było lipy. I ostatnio się pytałeś ten, ile kosztują, za ile można skeszować sobie te N F T-ki. To nie jest ważne, ile one kosztują, panie. To jest tylko, wiesz, tak dla zachęty, no. No i czasami jak odpowiesz dobrze, to dostajesz plusika albo czwórkę, a tu dostajesz N F T-ka po prostu, no. A mi można sprzedać po dolarku, czy tam po dwa dolarki, jakiś floor price tam jest, ale to jest raczej takie, wiesz, no. Może to kiedyś odpali, może nie odpali, może... A może tylko sentymentalnie będziesz to trzymał na portfelu, także no. Robimy testy, bo po to są kartkówki, żeby sprawdzić naszą wiedzę, no. I po to się właśnie to robi przede wszystkim. Także nie przeciągając już, bo za chwilę jest dzwonek. Intro! I tutaj to mamy, tak jest. <laughs> Drodzy Państwo. Mamy nowy quiz z ImTokena, czyli Learn and Earn czwórkę. I tutaj dodatkowo mamy jeszcze, bierzemy udział w jakimś losowaniu U S D C. To jest coś nowego, jakaś nowość, ale generalnie mamy tak samo osiem kartek pytań, znaczy osiem quizów. Na różne tutaj mamy kategorie i każdy z tych quizów powinien dam, nam dać jednego N F T-ka. Macie czas do rozwiązania tych quizów do dwudziestego piątego, czyli wtedy, kiedy jest minting chyba Fuck Minters, nie? I gdzie tu jest jeszcze info o tym U S D C, ja bym chciał. Layer dwa, tips and tricks. Nie wiem, gdzie jest info o tym U S D C, ale to zaraz ten. Y, możemy zaczynać od pierwszego, czyli stay safe. Tutaj wchodzimy najpierw, enter. Tutaj mamy osiem pytań, tak? sześć, jedna odpowiedź, dwie multiple answers. Pierwsze, in what way do scammers usually cheat you out of your token approval? Q R code payment, Ponzi scheme under the name of liquidity mining. All of the above. Which of the following descriptions of the token approval is false? The scammer used the token approval. To jest poprawne.
Czyli if the scammer doesn't know your mnemonic or password, he cannot join your wallet even if they have the approval. Bo jeśli znają mnemonik, to oczywiście już nie potrzebują żadnych, żadnych zatwierdzeń. Dobra, czwarty. Someone sends you a link and offer a very good investment opportunity. My friend, very good investment opportunity. You realize that it's a probably a scam, my friend. Before removing your T R X wallet approval, you need to prepare at least five T R X, ponieważ każdą transakcję trzeba tam opłacić na tym T R X-ie. Which of the following descriptions is false regarding the cancellation of Ethereum wallet token approval? To drugie, open the T R X wallet. Jeśli coś chcemy zrobić na Ethereum, to nie otwieramy T R X-a, tak? <laughs> Approve scams usually play out of which network? Tutaj jest Tron i Ethereum, ponieważ na Bitcoinie nie mamy żadnych opcji approval. Uh, what should I do if I find that my token approval has been compromised? More than one answer. Tu możemy dać cancel the approval immediately i contact ImToken officials via support. I teraz tutaj podajemy nasz adres. And do you like learn? I tutaj, aha, dobra. Ja tu daję ten mój airdropowy. I tutaj dajemy pięć gwiazdek, tutaj dajemy też wszystko i submit. Oj, tutaj nie dałem żadnej odpowiedzi. How to tell if the transfer page is fake or not. Tutaj all of the answers, all of the above are correct. <laughs> Znaczy submit, hundred percent, elegancko. Arbitrum D E X. Teraz lecimy Arbitrum D E Xa. Tutaj mamy sześć pytań. Prosty quiz i lecimy z tym. What network Abroad Exchange currently deployed on? Arbitrum. <laughs> Trochę głupie to pytanie było. How many trading pairs does Abroad currently offer? Tutaj mamy czternaście. What the products can... Tutaj mamy token and index perpetuals. Why does Abroad utilize the order book mechanism? Low trading cost. Abroad is known i tutaj jest instant. Tutaj będzie no, tutaj znowu wklejamy nasz ten i submit. I się okazuje, że mamy sto procent znowu. Widzieliście, jednak ta trzecia C ma łeb na karku. Teraz walimy do Dodo. Tutaj mamy osiem pytań. Startujemy. What is the market maker? Tu jest P M M. P M M. Which of the following trading models? Tutaj jest swap. Which of the following trading models are...
Gasless. Which of the following mining has no risk for single coin batch? In which way can you equally allocate tokens and start a liquidity market at Dodo? Oni to nazywają crowd pooling. Which of the following parameters configuration is not supported when creating tokens? Token icon. What type of N F Ts does Dodo support when creating N F Ts? seven to one and one one five five. Which type of pool supports the parameters adjustment after creation? Tutaj będzie private pools. Tutaj wklejamy nasz adres. Tutaj później serduszko, uśmieszek, submit. Jak tam nasza stówka? Jest stówka. Pięknie. Lecimy z kolejnym. Tips on blockchain. Enter. Dobra, tutaj mamy sześć pytań, cztery pojedyncza i dwa wielokrotna możliwość odpowiedzi. I ładujemy się tutaj. W ogóle te N F T-ki będą dostępne po trzech dniach. Także spokojnie, powoli. I tutaj, what is the first step after being stolen? Stop loss. Why are hot wallets more risky than cold wallets? Tutaj, the secret phrase or private key is compromised due to the cyber attacks. How many main types of mnemonic words are there? This is four. And here, how to transfer funds via cold wallet. Scan Q R code. Yes, correct. Connect U S B to my device. Yes, you correct. Turn Bluetooth on. Yes, that's correct. All of them are correct, my friend. How to avoid downloading fake wallets. Use popular cryptocurrency market database such as correct search to Google randomly. No. Download via links and by some. No. Ten pierwsza, pierwsza odpowiedź będzie na pewno prawidłowa. Najlepiej jest po prostu czerpać te linki ze sprawdzonych źródeł typu właśnie CoinMarketCap albo CoinGecko. What are the two security rules? More than one answer. Zero trust. For all the information from the internet, be sure to cross-reference them. Continuous security validation. Yes. Don't put all the eggs in one basket. Pay attention to the system security. Ale skoro są tylko dwie, to zostają te dwie. I tutaj wklejamy nasz adres i serducho, i uśmieszek, i submit. I gdzie jest moja stówka, drogi przyjacielu? <laughs> Lecimy dalej. Teraz mamy co? Ethereum N F T to jest Lux. Tutaj mamy aż dziesięć pytań. Proszę bardzo, startujemy.
Startujemy, startujemy. Who receive LooksRare platform fees? Lux stakers. Czyli jeśli stakujemy token Lux, to dostajemy oczywiście jakieś tam nagrody z tego ich wolumenu. What are the types of all of the above? One collection has eight thousand. Tutaj będzie both, czyli listing reward i trading reward. Which of the following statements is false when the user stakes Lux token? Earn Lux rewards. Nie zarabiamy wrapped Bitcoina, ponieważ Ethereum zarabiamy za fee. Which statement is false about auto-compounding? Lux reward reward. Users can choose whatever. Auto-compounding requires manual actions. Jak sama nazwa wskazuje, auto-compounding, czyli to nie wymaga żadnych akcji już tam. Collection offer means the user places the same. To będzie tutaj, the user places the same offer on every item collection with a, just a single click. Which of the following statements is false about the bulk listing function? Once a listed item is sold, the other listings are invalidated. A conditional listing is when you list two items, so one and tutaj to jest to pierwsze. I teraz dziewiąte, the tool available on LooksRare for buyers wishing to contact the seller is BlockScan Chat, of course. LooksRare platform fees two percent? two percent. I tutaj nasz adresik, serduszko, uśmieszek i poprosimy stóweczkę elegancko. Dziękuję. Dobra, i teraz wbijamy tutaj na Orbitera. Na Orbiterze mamy znowu dziesięć pytań, no to mam nadzieję, że tutaj ten N F T będzie taki soczysty. Soczysty będzie on. <laughs> What problem does Orbiter aim to solve? Cross rollup issues. What is the Orbiter designed to be? A decentralized cross rollup bridge. What are the types of smart contracts in the Orbiter security model? Tutaj jest all of the above. Później mamy what are the functions of any contract. Tutaj jest również all of the above. What is the trading fee? Fee is paid on the platform. What is the withhold fee?
The fee paid to maker to pay the gas. Which of the following options regarding the identification code is correct? Tutaj jest all of the above. Which networks are supported to transfer U S D T? Ethereum, Z K Sync, Arbitrum, Polygon, Optimism. Ponieważ tutaj jest Bitcoin wszędzie, to się nie zalicza. I lecimy dalej. What kind of addresses are transactions funds sent to? Externally owned addresses. What are the features of a safety? All of the above. I tutaj oczywiście nasz adresik poprosimy. Serduszko, uśmieszek, submit i stóweczka elegancko. Pięknie, pięknie, pięknie. Więc lecimy sobie dalej. Tutaj jest Web trzy Identity. Mamy sześć pytań, tak jest. Lecimy. Tutaj mamy is Bit a single chain decentralized supports any public chain. Bit can be used as a unified and has been integrated by a major kropka bit account. After you change your nickname to your bit account, tutaj jest N F T box. Currently the number jest więcej niż sto tysięcy. After registering bit account, do you need to manage the data to your... No. In app like Yoka. Tutaj jest yes. Tutaj wklejamy nasz adresik. Serduszko, uśmieszek, submit. I gdzie jest stóweczka? I proszę bardzo, mamy stóweczkę i lecimy dalej. To już jest ostatni Dex and Aggregator. Tutaj jest Kyber Network. Enter the quiz. Tutaj mamy sześć pytań. Startujemy. Dobra, spójrzmy na te pytania. Who is the Kyber Network mentor in the early stage? Zgadnijcie, kto był mentorem. Był mentorem Vitalik Buterin. What is the Kyber Swap? And next, all of the above. Jak on się nazywał? K B C? Nie, K N C on się nazywał, K N C. I tutaj mamy to pierwsze narzędzie do wyszukiwania trade'u trendingowych, trendują, trendujących, trendujących tokenów. What is the KyberSwap latest protocol called? Elastic. KyberSwap Elastic. Which of the following statements are true? Select all that apply. Tutaj możemy mieć kilka odpowiedzi. I tak, K Y C nie jest required. K Y C is deployed chains. Tak, jest multi-chain. You can vote your...
Tak jest, możemy głosować. I tutaj również. I tutaj wklejamy nasz adresik, serduszko, uśmieszek, submit. I proszę Państwa, ostatnia stóweczka. Stóweczka ostatnia. Lecimy, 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 lecimy. Mamy to, mamy to, więc dziękuję bardzo wszystkim Państwu za obecność w tym wspaniałej, w tej wspaniałej kartkóweczce. Mam nadzieję, że wasz facetka nie szczaiła. Każdy dostaje fajnego N F T K w nagrodę do odebrania na Galaxy za kilka dni. Na tym Galaxy, wiecie, którym Galaxy, zaraz wam pokażę ten Galaxy. Na tym Galaxy będzie tutaj do odebrania. To jest możliwe, że to jest już nawet ten. Czy to już, to już jest ten, to już jest ten, to już jest ten. Z-, przerzućmy sobie teraz, zmienimy sobie naszego MetaMaska na Arbitrum, bo oczywiście N F T-ki będą na Arbitrum, no ale jeszcze nie, tutaj nic nam nie pokazuje. Oczywiście muszę odświeżyć te wszystkie dane, te wszystkie nasze bezbłędne odpowiedzi i dopiero wtedy będziemy mogli zgarnąć te N F T-ki. Fajne są takie piłeczki, wyglądają wszystkie. Nie wiadomo, może kiedyś jakiś Japończyk będzie miał na to zajawkę i będzie skupywał wszystkie z rynku, nie wiadomo, może kilka Ethereum kiedyś na tym zarobisz. Nigdy nie wiadomo. Także no, zostaw tą łapkę w górę, jakiś komentarz dla zasięgów. Napisz, czy ci się podobało, czy co tam w weekend robisz dzisiaj, w piątek. No, że to tyle, no. Pogadał, pogadał, kartkówkę odwalił przy piątku w wakacje i tyle, no. Siemanko, pozdrówki. Yo!